Możecie otworzyć oczy.
Pewno?
Witajcie.
3, 2, 1, otwieracie.
To jest bajka o was, o Olku.
Dobra. Okej. Czym się... Ojeju. Ja chyba za nie mówię zaraz, <laughs> bo jestem w ogromnym szoku. Przepiękne.
No i słuchajcie, jakby chcieliśmy spełnić wasze marzenia, żeby to zabrać was też na taką polną łąkę. Jak widzicie, mamy ją trochę przeskalowaną, bardzo duże elementy scenograficzne, ale zależało nam na tym, żeby zrobić dużymi elementami bardzo dużą scenografię, ale też trochę mniejszym kosztem.
Piękne.
Jest to takie ekologiczne, a zarazem ekonomiczne rozwiązanie. A tej ekonomii nam się trochę przyda, prawda?
Tak. Oczywiście. Potrzebujemy, otóż to.
Jeszcze jedna rzecz zachwycająca, ale to już zostawię Piotrusiowi. Niech pokaże ci, co dla ciebie przygotował.
Udało mi się ściągnąć ode mnie z butiku sukienkę, która bardzo jest podobna do tej z twoich inspiracji.
Ojeju.
Jest tutaj na manekinie, jest bardzo zwiewna z muślinowego szyfonu. Ma też piękne rozcięcie na nogę.
Tak? No, jestem w szoku.
Jest w niej opcja rękawków, które można odpiąć.
Uwierzcie mi, że oglądałam tych sukienek ogrom i takiej nie widziałam jeszcze.
Wzruszyłem się.
Ale nie, ale to nie za dużo już.
Znaleźliśmy dla was miejsce.
Ja już jestem... <laughs>
Chciałem, żebyście zobaczyli.
Jest to połączenie industrialu i
Ja jestem w szoku.
Bardziej
stodoły.
I naszej wody.
nowoczesności takiej połączenia, no. Nie no, pięknie.
No ja nie wiem, co powiedzieć.
Chcemy zorganizować wam naprawdę wesele z prawdziwego zdarzenia. Chcemy, żeby był DJ, żeby był fotograf, żeby był tort, żeby wam niczego tego dnia nie zabrakło. A taką wisienką na torcie, taką atrakcją, która jest dla dzieci, ale też dla dorosłych, to jest byk rodeo.
O! Ale wiecie, że będzie duża kolejka do tego, bo dzieciory to... Oj. Dla was chyba nie ma rzeczy niemożliwych, co?
Nie ma.
No to będzie...
Kochani, zostawimy was teraz z tymi emocjami, z tą atmosferą, z tym klimatem, który dla was stworzyliśmy. Obejrzyjcie sobie wszystko dokładnie, a my możemy zrobić tylko jedną rzecz.